Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał na kanale Plany Awizonosza w serii Mniejsza z Cities Skylines PlayStation cztery. I o ile ostatni odcinek pojawił się w poprzednim roku, to teraz witam Was w dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i co ja mogę powiedzieć? Coś, coś zrobiłem w międzyczasie, w sensie nie grałem w międzyczasie, jak nie nagrywałem, tylko dziś sobie usiadłem i tak stwierdziłem, że a może coś faktycznie pobuduję wcześniej i coś zrobiłem, ale po kolei, po kolei coś się faktycznie wydarzyło. Po pierwsze, co się zmieniło, to jest to. Tutaj zrobiłem taki trochę bardziej rozbudowany węzeł e, przesiadkowy, bo tu były korki, straszne korki. De facto wybudowałem tylko tą drogę. Wcześniej tu było parę węzłów. Rozbudowałem, myślałem, jak to zrobić, żeby tutaj nie było korków tramwajowych, i bo tutaj tramwaje i samochody jeżdżą tą samą ulicą, tym samym pasem, więc musiałem coś z tym zrobić. Udało mi się faktycznie zmniejszyć tutaj ruch i dzięki temu tramwaje teraz lepiej jeżdżą i nie ma takich korków. Tak samo jak tutaj w centrum też udało mi się trochę ograniczyć. W sensie one dalej występują, głównie dlatego, że tutaj są przystanki tramwajowe za, za skrzyżowaniami i z tym de facto nie mam nic, co bym mógł zrobić, tak jak myślałem. W sensie można by zrobić przystanki tramwajowe przed wjazdami na skrzyżowanie, ale to raczej mogłoby być de facto jeszcze większym czynnikiem. W sensie największy problem jaki jest, to jest to, że jest przystanek w tym miejscu. Ja prawdopodobnie w tym momencie ten przystanek po prostu trzeba usunąć, bo on robi tutaj niesamowite korki. I to jest chyba najprostsze i jedyne aktualnie rozwiązanie, jakie mogę zrobić, żeby tutaj jakkolwiek ten ruch po prostu funkcjonował, bo inaczej wszystko stoi, a jak wszystko stoi, to nie jest dobrze. Więc no cóż, zrobimy to w ten sposób, tak jak teraz to zrealizowałem. I jeszcze jedną rzecz teraz tak wymyśliłem w sumie, bo tutaj jest wyjazd z tego miejsca, w sensie tutaj tramwaje wyjeżdżają i samochody i wszystko i tak dalej. Ja na środek wstawię, żeby faktycznie tramwaje jechały i może dzięki temu będzie trochę to odkorkuje się, bo tutaj i tak rowerzyści w te miejsce konkretnie nie mogą już pojechać dalej. Mamy faktycznie nasz uniwersytet, rozszerzyłem go trochę, żebyśmy mogli wbić ostatni poziom. Dzięki temu atrakcyjność podskoczyła, studentów jest o pół tysiąca prawie więcej, dwie prace naukowe zostały zrealizowane bez grantu żadnej i uniwersytet osiągnął w ten sposób poziom renomowany, więc już właściwie de facto powinien być na najwyższym poziomie. Mam też nadzieję, że dzisiaj mnie lepiej słychać niż ostatnio. Chyba znalazłem błąd, który w dyktafonie włączyłem podczas nagrywania dźwięku. Natomiast wracając do tego, mamy pomnik osiągnięć Uniwersytetu dwa, klub szachowy, laboratorium medialne Uniwersytetu, Wyższa Szkoła Nauk Ścisłych i Ośrodek Nauki. To są obiekty, które udało nam się teraz osiągnąć i zdobyć. No ja będę chciał to wszystko wstawić jeszcze na jakiejś jednej wyspie.
której na pewno w dzisiejszym odcinku nie będę stawiać i najchętniej bym to po prostu wybudował dalej, idąc w tą stronę, a kiedy to się stanie, to nie wiem. Nie, w sensie nie powiem wam, bo nie wiem, po prostu do tego jeszcze nie doszedłem. Wiem, że chcę to zrobić, ale nie wiem kiedy. Aj, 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 aj. Chwila, chwila, chwila. Bo trochę za dużo usunąłem tej dzielnicy. Czekajcie, bo tutaj jest park, dobra. Teraz to funkcjonuje ponownie dobrze. Zwolnimy sobie czas. Tam obligacje to cały czas robię różne i akcje. Tutaj się parę rzeczy podziało, pomijając to, co się właśnie wydarzyło, czyli uniwersytet i ten węzeł przyśrodkowy. I tutaj też że zrobiłem zmiany. A, tu też jeszcze zrobiłem jedną zmianę. Przystanek tramwajowy w tym miejscu zlikwidowałem, bo też bardzo korkował. Tutaj musiałem na nowo jedną linię tramwajową stworzyć i najważniejsze, tutaj teraz jest nowość w postaci... Czekajcie, bo ja mam tutaj termos na środku ekranu teraz wstawiony i nie widzę dokładnie, gdzie on się zaczyna. Jest tu, a, tu jest, proszę bardzo, tu jest wjazd do tunelu. Ja sobie ten termos przestawię. Dobra. O, dobra, teraz będę widzieć. E, tu jest wjazd, proszę bardzo, do tunelu i tędy, tędy samochody teraz mogą wyjechać tutaj. No, jak widzicie, de facto nikt z tego nie korzysta, przynajmniej w teorii. Zobaczmy, jak jest w praktyce. Hmm, w praktyce też nikt. Chwila, to jest bez, całkowicie bez sensu, czy tu po prostu nie ma wjazdu? Może, może jednak nikt nie, nie chce potrzebować innego wjazdu do autostrady, tylko faktycznie wszyscy potrzebują innych dojazdów. No nie wiem, no tak czy siak, zrobiłem wyjazd drugi z tej dzielnicy, żeby nie było tylko i wyłącznie tego jednego wjazdu. Jak widać, nikt nie chce z tego korzystać. Ale dobra, już teraz takie faktycznie rzeczy, które się jeszcze pozmieniały. Pozmieniało się to, że wybudowałem tą dzielnicę, którą powiedziałem na sam koniec odcinka, że chcę zrealizować. A mianowicie I T i tutaj dolna część mieszkaniowa. Dzięki temu też fundusze zaczęły się zgadzać i tutaj uporządkowałem dosyć dużo rzeczy. Po pierwsze, zajezdnia to, że w dzielnicy tej bez pieszych nie ma faktycznie samochodów, to nie oznacza, znaczy bez samochodów nie oznacza tam, że jak tylko i wyłącznie piesi chodzą, to nie potrzeba żadnych usług. Wszystko potrzebuje samochodów i wjazd do tych usług jest teraz w tym miejscu. Tu jest, proszę bardzo, duży punkt usługowy w strefie. Tu mamy następnie duży punkt towarowy. Mamy też dwa małe punkty zagospodarowania odpadów, bo aktualnie tylko i wyłącznie takie małe odpady są niezbędne tutaj u nas i całkiem ładne i urocze są. I tutaj też zrobiłem takie przejście, że stąd bezpośrednio piesi <laughs> mogą przechodzić, czy też pojazdy służb wjeżdżać do tej dzielnicy, jeżeli jest taka potrzeba. Tak też rozszerzyłem to o tą pętlę tramwajową, w sensie tutaj rozbudowałem to, tramwaje dalej tędy jeżdżą i chyba są całkiem dobrze wykorzystywane, jak i również tutaj zrobiłem taki mały ekstra akademik, duży, Przez, znaczy czemu tu jest aż taki duży akademik? Bo chciałem z-, z-, zrobić, zdobyć ostatni poziom uniwersytetu, a nie dało się tego zrobić w żaden inny sposób, więc no niestety musiałem to zrobić w taki, a nie inny sposób, ale miejmy nadzieję, że może dzięki temu to będzie całkiem ładnie funkcjonować. Tutaj dzięki temu też zrobiłem wejście, żeby faktycznie ludzie mogli wchodzić jakoś do tego, do tej przestrzeni. No i tędy mogą też dojść nawet do przystanków tramwajowych zlokalizowanych tutaj. Tu z kolei też się znajduje więzienie. Wiem, mam taki cel, żeby w końcu postawić te piętnaście więzień i zdobyć platynowe trofeum z Cities Skylines, którego cały czas nie zdobyłem. No może w końcu to zrobię, tak? No jest tutaj, jak coś, więzienie jest, jest jedno na razie, chyba drugie, może już dwa stoją. No dobra, no i tutaj te, te budynki są uporządkowane, natomiast tutaj możemy zrobić, F jeździ jak jeździł, tutaj dużo nie pozmieniałem, tutaj jest nawet taka kładka dla pieszych, w sensie stwierdziłem, że mnóstwo osób będzie chciało z tego korzystać i służby też, więc jak widzicie tłumy, tłumy osób tutaj chodzą i tutaj ogólnie ta przestrzeń jest podzielona na dwie części, ta tutaj po środku jest dla mieszkańców, natomiast ta bliżej ulicy i Maglewa to jest faktycznie handel, bo handel lubi jak jest hałas i im to tak nie przeszkadza, a z kolei tutaj postawiłem nawet centrum handlowe, żeby jakiś był budynek specjalny. Z budynków specjalnych jeszcze jest tutaj duży, znaczy duży, no węzeł przesiadkowy metra japońskiego, natomiast to jest klasyczny dworzec i ten klasyczny dworzec jest potężny, w sensie to jest ogromny budynek i stwierdziłem, że taki jeden mega budynek mogę na spokojnie wstawić, żeby on jeszcze po prostu jakoś ładnie się tutaj komponował. I następnie jedną jeszcze stację metra mamy tutaj, w tym miejscu, to jest stacja dla pociągów pośpiesznych metra, jak i również takich zwykłych, więc tutaj się wszystko zatrzymuje na tych dwóch peronach. Ja lubię bardzo te, te, te stacje metra, które są takie na wylot, w sensie, że ulica jest po środku. I tak też tutaj właśnie w tym miejscu to zostało zrealizowane. Tramwaje tu jeżdżą, są dwie ulice, jedna jest ta duża ulica, która została wprowadzona, druga jest tutaj nowa właśnie z metrem i tutaj dalej się łączy to z tym maglewem, który w tym miejscu jeździ i tutaj też te tramwaje jakoś, jako tako funkcjonują. W sensie no musiałem pozmieniać, tak? No bo wcześniej to była stacja metra naziemna, tu maglev inaczej jeździł. Ogólnie ta kolej jednoszynowa, czyli maglev, który tutaj jedzie, tak jak teraz widzicie, no to on po prostu tak jeździ, bo taki tak był. W sensie ja go po prostu nie przestawiałem, jest, jest, to już niech będzie, ale najprawdopodobniej w przyszłości trzeba będzie go całkowicie uporządkować, żeby to trochę lepiej wyglądało, bo jest, musiała się pojawić z takich rzeczy, które faktycznie zrealizowałem. Gadam do Was już o, przez osiem minut, co tu się faktycznie pozmieniało i co wybudowałem w międzyczasie, a chciałbym dzisiaj coś jeszcze wybudować. I o ile popyty zbytnio nam nic nie, nie mówią, co by tu wybudować, co by zrealizować, to tak, mamy ZOO. I co do ZOO jest problem, w sensie no z wodą jest tu problem, bo faktycznie tej wody no nie ma. I, i na ten fant możemy tylko zrobić jedno rozwiązanie, trzeba postawić jeszcze jedną rurę <laughs> wylewową do wody, ale najprawdopodobniej mimo wszystko będzie trzeba w którymś momencie, w sensie w którymś momencie zwątpię w to, co teraz realizuję i będzie trzeba tutaj po prostu postawić Kanał, kanał, żeby tutaj to mogło wpływać normalnie. Ale jest jak jest. Dobrze, no to tak, wracając do tego, co chciałem postawić, to jest ZOO. I mamy już wszystkie budynki w ZOO, które można by postawić, więc postawmy to, czego nie mamy. Mamy strefy dla zwierząt morskich, to zostało postawione i według mnie jeszcze strefę dla zwierząt morskich chętnie bym postawił gdzieś tutaj. Wiem, że tutaj promy pływają, ale sądzę, że promy można przebudować. I może od tego zacznijmy w dzisiejszym odcinku. Więc prom, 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 prom. Tu jest, proszę bardzo, i oto i nasz prom. To sobie wyburzymy. I następnie, gdzie to jest? Tu jest to. Ym, tak, zwierzęta morskie. No według mnie to jest świetny pomysł, żeby zwierzęta morskie faktycznie mogły, mogły pływać, mogły być w oceanie. To może jest takie ym, pójście o krok dalej. Przynajmniej z mojej strony. To jest taka fantazja trochę. A przy okazji to są jakieś obiekty, które mogą być na wodzie, więc to też jest coś, ten obiekt morski. O, w tym miejscu. Teraz trzeba zrobić, żeby jednak te promy dalej pływały, bo ja je bardzo lubię i chciałbym, żeby mimo wszystko cały czas tutaj funkcjonowały. Natomiast przez te budynki oczywiście te promy nie przepłyną, więc trzeba zrobić, żeby promy opływały dookoła ZOO w jakiś taki tutaj oto i, i sposób. Tu jest drugi ten budynek, więc to tak będzie pływać sobie tą wyspę i następnie w tym miejscu się będzie łączyć. No to troszeczkę w innym miejscu, ale nie jest chyba aż tak źle. Normalnie bym tutaj zrobił też przystanek promowy, co domyślam się, że byłoby po prostu hitem, jeżeli chodzi o transport, ale nie mam zielonego pojęcia, jakbym tutaj dostarczył drogę. W sensie musiałbym to chyba zrobić tak jak... Hmm. A wiecie co? To jest dobry pomysł, bo w dzisiejszym odcinku chcę głównie zrobić to i ewentualnie jeszcze trochę park rozrywki dozwinąć, jak, jak w ostatnich, a w kolejnym będę robić Industries. Natomiast to może być rozwiązanie. Dobra, wstawmy tu przystanek promowy i niech będzie. Zrobię to nie w timelapse, tylko normalnie, żebyście wiedzieli może mniej więcej, jak to wygląda, jak to się realizuje, bo to nie jest aż takie proste, jakby się wydawało. To tak, yy, przystanek promowy możemy sobie postawić, jak widzicie, tak od ręki. Natomiast jeżeli go postawimy tak od ręki, to on nam się respi z drogą. Ja oczywiście tej drogi żadnej bym nie chciał. W sumie de facto nawet bym to postawił po drugiej stronie. Dobra, to postawimy go sobie na, po drugiej stronie. Ten budynek na razie trzeba na chwilę przenieść. O, nawet mogę go tu postawić, dobra. Natomiast tak, jeżeli ja, go, ja chcę tutaj postawić coś takiego, co nie? To oczywiście nie chcę tej drogi. I w jaki sposób mogę zlikwidować tą drogę? A no jest kilka sposobów. Ja znam jeden, który kiedyś wynalazłem i ten, ten bug według mnie jest wspaniały. Więc odstawiamy najpierw tą, stawiamy najpierw drogę, stawiamy go, ją najkrótszej długości, ewentualnie sto dwadzieścia, jakby ktoś z Was nie wiedział, taki koszt musi być. I następnie stawiamy ponownie ten budynek. Teraz ta droga się wydłużyła, ona cały czas jest jako budynek jeden, natomiast później możemy ją wydłużyć jeszcze o jeden i wtedy na spokojnie droga jest do usunięcia i voilà, nie ma. Więc to taka <laughs> ciekawostka, jakby ktoś z Was był ciekawy, w jaki sposób ja te drogi usuwam. Ja gram bez modów, bo na P S cztery nie ma modów, jakby ktoś z Was jeszcze nie wiedział. Nie gram w Cities Skylines dwa, bo mi nie działa na żadnym komputerze. W sensie, no, mam jeden komputer, no, no drugi, ale drugi komputer to Może i ma dysk S S D i całkiem sprawnie działa, ale jakbym chciał na nim odpalić SimCity, to już jest trochę problem. Da się, ale to nie jest przyjemność, natomiast Skylines dwa to raczej byłby czysty Armagedon i fantazja. Dobra, czy to mi się tutaj wstawi? To mi się tu wstawi, tylko teraz tak, właśnie przez to, że ten tunel jest tam na dole, to, to ten tunel nam tutaj trochę wchodzi, ale sądzę, że jeżeli... I tu w sumie nie, nie może nie być zły pomysł, że ten tunel jest tam na dole, to ja do tego tunelu mogę zrobić wjazd. Dobra. Cyk, cyk, świetnie. E, teraz tak, jeszcze z rzeczy, które trzeba tutaj by postawić, bo skoro jest tutaj już faktycznie wejście, jest to tak zrealizowane, to trzeba by tu było postawić bramę parkową, żeby oni dalej płacili mi za wchodzenie do parku, szanujmy się. E, I to już się nam podłączyło samemu automatycznie, więc to w sumie jest całkiem dobre, ale ja bym tutaj jeszcze sobie to dorobił, żeby to ładnie wyglądało. Ale to i tak pozostanie chyba tamto. A, nie, nie pozostanie. Dobra. E, następnie z tej strony bym nie kusiło nikogo przeskakiwanie, bo jeżeli zrobię to w ten sposób, to to będzie całkowicie na pewno odcięte. No i teraz po części w teorii ten port promowy, przystanek promowy już jest funkcjonalny, w sensie dalej molo przeciąłem na pół, nad czym jeszcze za chwilę będę musiał ubolewać i coś z tym zrobić. Natomiast możemy na pewno zrobić to tak. Tu jeszcze bardziej to wykręcić, czekajcie. O, tutaj jak jest to. Dobra. I proszę bardzo. Czekaj, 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 czekaj. Nie to, to, to. O, dobra, to tu mam to zrobione. Następnie tutaj, no tutaj będzie problem, w sensie on nam nie będzie chciał pozwolić do końca, ale wystarczy odpowiednio naprofilować to i proszę bardzo, już jest możliwe. No, to takie te chwyty skylinesowe. Dobra, i w tym miejscu będzie to podpięte. To teraz promy już w teorii by mogły zacząć pływać. Ja jeszcze muszę tutaj zrobić faktycznie przystanek promowy, żeby się tutaj te promy zatrzymywały w, w obydwu kierunkach. Na pewno te akademiki będą z tego szczęśliwe i to, że ZOO będzie mieć w sumie wejście do, do środka parku, może też być całkiem dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o, o to. Dobra, i to jest ta kładka, którą my, ja tutaj wykorzystuję i tą kładkę właśnie teraz będzie problem, żeby to zrobić, żeby to się ładnie połączyło, chyba że zrobię to w ten sposób. No i właśnie tutaj jest teraz ten aspekt taki, chwila, chwila, chwila. Tak, bo przez to, że tutaj to się łączy, tutaj to schodzi na dół, a ja tak na brzeże i właśnie jest problem z tym, to tak, trzeba to zrobić, żeby to się ciągnęło kawałek dalej dotąd, następnie to dotąd, później mm, ty tu wyciągniesz to dotąd, o proszę bardzo, i stąd będzie to się ciągnąć dotąd. O, i jak ładnie, ładnie. Dobra, i teraz tak, wracając do ZOO, e, mamy tutaj te drogi.
Ja tą drogę tutaj koniecznie, bardzo, bardzo jeszcze raz chciał. Mniej ciekawostek wam powiem w międzyczasie, jak już tutaj to buduję sobie. Nie wiem, czego najeście. Ostatnio taki serial się pojawił na Netflixie i powiem wam szczerze, że no ujął mnie, w sensie rzadko polskie produkcje są na Netflixie, to już to, to po pierwsze, to pierwszy aspekt, tak jakby zacznijmy od podstawy. Rzadko kiedy coś polskiego się pojawia, a jak się pojawia jeszcze polski serial kostiumowy, znaczy ja akurat kostiumowych to tak za bardzo może nie przypadam za nimi aż tak mocno, ale tysiąc siedemset, tysiąc sześćset siedemdziesiąt, zawsze mylę tę nazwę, e, <laughs> nie potrafię daty, to już kiedyś wam mówiłem, natomiast tysiąc sześćset siedemdziesiąt naprawdę mi się spodobał i muszę przyznać, że no jest to, jest to coś innego, jest to faktycznie zupełnie inna bajka i, i podoba mi się to. W sensie podobał mi się ten serial. Szkoda, że taki krótki, bo ja bym go dłużej poglądał sobie. A ciekawe historie, ciekawe tam atrakcje i w ogóle ciekawi bohaterowie. W sensie miło, że jakiś w końcu serial na Netflixie taki z większą produkcją jest o Polsce, bo w sensie o Polsce, no o Polsce to w sumie tak. W Polsce, najprawdopodobniej w Polsce nawet. To dobra nowina. To dobra też nowina dla rynku może filmowego polskiego. Coś inaczej, dobrze, że za-, zauważyli, że taki rynek jak Polska istnieje i coś zrobili specjalnie, stricte pod, pod nas. To jest taki aspekt, który bym chyba poruszył. A to, że jest dobre, to już w ogóle jest dobre. W sensie, dajcie znać w komentarzach, czego najeście i co tam sądzicie, ale wiem, że w komentarzach na tym kanale to trochę słabiej wychodzi, no ale jestem ciekawy, co tam sądzicie. Dobra, to zrobione, to można stawiać już faktycznie nowe obiekty, które tutaj są też do postawienia. Czyli, e, wybieg dla żyraf. Wydaje mi się, że wybiegu dla żyraf to tu nie ma. Czekajcie, sprawdźmy to. Ma-, małpiarnia, wybieg nosorożców i jest wybieg lwów. Jedyny, który wygląda podobnie, chyba że to jest to. Tak, dobra, to wybieg dla żyraf <laughs> jest. E, to po prostu tego nie zauważyłem. Ale małpiarni... Hmm, to wygląda jak małpiarnia. Nie, to jest pawilon ptaków. Okej, no to małpiarni w takim razie nie mamy, chyba że to jest to. Małpiarnia, dobra, nie było tematu. To ostatnie dwa budynki. Wybieg dla nosorożców i wybieg dla lwów. No to w sumie brzmi jak faktycznie taki endgame, który można by postawić. Dobrze, no to tak, wybieg dla lwów ja bym chciał postawić tutaj, <laughs> obok kładki, bo dzięki temu będą świetne widoki z kładki, a sądzę, że wszyscy chcielibyśmy iść kładką przez zoo i z góry patrzeć sobie na lwy. Według mnie to będzie dosyć ciekawa e, atrakcja, więc proszę bardzo, wybieg dla lwów i wybieg dla nosorożców. E, wybieg dla nosorożców tego wszystkiego o, w ten sposób. Dobra. No i teraz tak, pozostało trochę jeszcze miejsca. Na te pozostałe miejsce można, można postawić po pierwsze place. Tych placów jest tu dużo. To jest pierwszy z aspektów. Po drugie kawiarnie, których akurat dosyć mało poustawiałem na terenie całego parku, więc to by można było faktycznie tutaj zrealizować.
Natomiast nie mogę postawić tego stricte przy tym, bo musiałbym to wyburzyć i postawić od nowa. To trochę mnie irytuje, ale i tak będę za chwilę z tym walczyć. Natomiast zobaczymy, zobaczymy zaraz. To tak, połączmy najpierw te wszystkie budynki nowymi ścieżkami, żeby to mogło funkcjonować. O, proszę bardzo. Następnie tu dodajmy taką drogę. Tu koniecznie pod podkładką, bo to ładnie się prezentuje. Ogólnie też sądzę, że przydałoby się jeszcze chyba jedno wejście na, na tą kładkę. No, przydałoby się. A, to tak, tak idzie na okrągło, tutaj nie ma jak wejść. Dobra, to by miało sens. Yy, I tak, tu na pewno też by się przydało jeszcze jedno zejście od tej strony. Dobra, dobra, dobra. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, przydałoby się wejście na kładkę i wejście na kładkę, ponieważ to są te drogi specjalne. Sobie zrobimy w ten sposób. A co tam? Tu wychodząc, proszę bardzo, i się łącząc. No dobra, to to mamy podłączone od tej strony również. Z tym, że tutaj to sobie trochę wydłużę, żeby to było w formie jednego mostku, to będzie trochę ładnie wyglądać. Dobra. Hmm. To już tak do góry strasznie idzie w tym miejscu, to mi się nie podoba. Takie do góry tutaj wchodzenie, nie, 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 nie. To to nie. To może tak i tak. Teraz wszędzie w tych pozostałych miejscach, gdzie jest jakaś wolna przestrzeń, poustawiał kawiarnię. Ponieważ nam się już czas de facto kończy na dzisiejszy odcinek, to zrobię to w formie timelapse. No dobra, no to tak mniej więcej to wygląda, jeżeli chodzi o ZOO. Faktycznie ZOO jest de facto ukończone, ale w sensie inaczej. Są wszystkie budynki w ZOO, więc tutaj mamy de facto finito, jeżeli chodzi o wstawienie wszystkich budynków. Ale ja bym to jeszcze później na pewno doprawił jakimiś ładnymi drzewkami i nie wiem, żeby ta woda nie wyparowywała. To będzie dosyć ciekawy aspekt, który będę musiał się zająć w wolnym czasie. Pewnie ten kanał będę musiał mimo wszystko tutaj jakoś po prostu dociągnąć i to będzie jedyne najsensowniejsze rozwiązanie. Ale inny aspekt to jest jeszcze to, że tutaj jest jeszcze trochę przestrzeni, którą bym chciał jakoś ładnie zagospodarować. No i jest innymi słowy po prostu tutaj jeszcze trochę do zrealizowania i tym będę się chciał zająć na przestrzeni pomiędzy odcinkami. Jak to zrobię, to może po prostu wam to pokażę w międzyczasie w jakimś odcinku. Dojście tutaj, jak widzicie, do portu jest górą, w sensie, że trzeba się dostać tylko i wyłącznie przez bramę. Także jest dobrze, trochę osób korzysta z tego. Nie są jakieś dzikie tłumy, ale może i nawet dobrze w sumie. E, także no jest, tak, to funkcjonuje faktycznie, jest ta kładka. Są te przejścia z jednej w drugą, w trzecią i w czwartą stronę. E, natomiast jeżeli chodzi o park rozrywki, to tutaj dużo, w sensie, no on sobie jest, jakby on de facto mógł, możemy go chyba zrobić za darmo i może ktoś przyjdzie.
Jakby naprawdę nikt nie jest zbytnio zainteresowany naszym parkiem rozrywki. Zupełnie nie wiem, nie, nie rozumiem tego czemu. A nawet tutaj dodałem pa-, parę kilka ciekawych bajerów, w sensie yy, chyba, a, można teraz dom Stachu postawić. No dobra, to jest, dobra, to jest jakiś, jest jakiś nowy budynek, no to postawmy dom, dom Stachu może po tej stronie, żeby faktycznie coś tutaj się działo. I autka z rzeczki, wydawało mi się, że to już postawiłem gdzieś, ale no dobra, niech będzie. Te kolejne budynki są ciekawe, to jest faktycznie wieża swobodnego spadania, wahadło, e, spływ łódką, diabelski młyn, no i oczywiście kolejka górska. To są faktycznie moje ulubione budynki z parku rozrywki, ale to jeszcze i jeszcze chwila. No dobra, to było na tyle z tego filmu. Dziwny dzwoneczek. Kolejny film już ja w tym momencie, ja zaraz go zacznę nagrywać, więc pewnie go będę nagrywać przez jakiś dłuższy czas, ale mam nadzieję, że się pojawi w przeciągu najwięcej tygodnia, bo chciałbym jednak te filmy zrobić co tydzień. I to, to, to trzeba w końcu zrobić. Wyburzyć to całkowicie i postawić zupełnie od nowa cały przemysł naftowy, żeby to funkcjonowało, działało, wyglądało i tak dalej, bo aktualnie to, to na pewno nie funkcjonuje. W sensie większość tu budynków aktualnie tylko i wyłącznie ciągnie e, środki niepotrzebnie z mojego konta, e, a mogłoby to dużo, dużo więcej zarabiać. Zarabia aktualnie czternaście tysięcy, a ja tu chcę zrobić, żeby to zarabiało naprawdę całe miasto e, i mega fundusze by tutaj po prostu spływały, więc to jest jeden z aspektów, który będę chciał zrobić w kolejnym odcinku. E, Także co ja mogę powiedzieć, jeśli taki film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. I do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Jakby ktoś z was się zastanawiał, czy ludzie są zainteresowani, jeżeli chodzi o turystykę tym miastem, no to ewidentnie promów trochę tych płynie, jak są zapełnione, no sobie sprawdźmy, no ten jest pełny w stu procentach. Mamy jeszcze ten port tutaj, bardziej bliżej tego wszystkiego i tu też są porty, promy całkiem de facto pełne, więc no, no co ja mogę powiedzieć? Jest <laughs> zorientowany, uwielbiam te opisy, ale co ja mogę powiedzieć? No jest naprawdę całkiem nieźle, wiecie co będzie w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!